Witaj serdecznie. Czego oczekujesz w życiu? Na to pytanie napisałaś miłości, obfitości i szczęścia. Ja mam pytanie. Czy wszechświat jest gdzieś tam, jest kilka wszechświatów i on nie jest tutaj? Czy wszechświat jest wszędzie? Wszechświat jest energią. A energia to wibracja, częstotliwość. Energia i ta wibracja jest w nas, jest wszędzie. W zwierzętach, w roślinach. Jedzenie ma wibrację, ma aurę, ma częstotliwość. Jeżeli jest zdrowe, to poprawia nasze zdrowie, podnosi nasze wibracje, naszą aurę. W nas jest aura, w nas jest częstotliwość, w nas jest wszechświat. W związku z tym, czy miłość i szczęście są gdzieś tam, czy są tutaj? Tylko trzeba je tam, w środku odnaleźć, odnaleźć w sercu. Bardzo fajnie jest, kiedy prowadzi się dziennik wdzięczności. Popatrz tutaj. Hashtag klub 2222. To są filmy o wdzięczności, o prowadzeniu dziennika wdzięczności. Moje filmy, które nagrywałam 2 lata temu dla osób, które nie mogą spać, szczególnie na bezsenne noce jest tego bardzo dużo i wszystkie mówią o pisaniu dziennika wdzięczności. Poruszają różne zagadnienia. Jest ich prawie 90. Popatrz, pooglądaj te wszystkie filmy, poczytaj, posłuchaj, jeżeli chcesz. YouTube, hashtag klub 2222, 22, 22. Masz tutaj mnóstwo wspaniałych godzinnych prelekcji na temat wdzięczności i już dzięki temu odnajdziesz w sobie miłość, szczęście i obfitość, aby być wdzięcznym za to, co już masz, za ludzi, którzy już są obok ciebie, za pracę, za wszystko, co masz, za drobnostki każdego dnia. Hashtag klub 2222. Zapraszam Cię serdecznie, zasubskrybuj mój kanał i oglądaj te filmiki, słuchaj ich, tam będzie bardzo dużo wiadomości, dlatego że wszystko, co na zewnątrz, jeżeli dziś czujesz, że nie masz miłości, nie masz szczęścia, nie masz obfitości, to wszechświat, to jest energia, wszechświat, jego nie ma na zewnątrz, on jest w tobie. Odszukaj to wszystko w sobie. Pięknego dnia, idź klub 2222.